Halo, halo, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Becik i witam was w drugim odcinku serii Od Biedaka do Drwala, gdzie jest to odpowiednik serii od zera do milionera, e, tylko w moim wydaniu, oczywiście w wydaniu Becika. E, <clears throat> tak, ja was na starcie jeszcze zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i zapraszam was na mój serwer Discord, który macie w opisie link. Em, warto dołączyć. E, zaraz wam opowiem o tym. A teraz, moi drodzy, ja już zaczynam. Ktoś mi pisał w komentarzu pod filmikiem, że podobno to drzewo jest opłacalne mocno. Więc zaraz sobie to sprawdzimy. Po prostu je ścinając. Niestety nie rośnie ono tam bliżej tego. Mm, bliżej... Mm, bliżej mojej działki. Chyba że teraz urosło, może jak będziemy wracać. Czy ja je przeniosę? Tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Raczej. Um, no, ciężko będzie. Dobra, to sobie utniemy. Jezu, w ogóle, ale tu ciemno. To patrzcie, zrobimy taki myk. Taki sprytny, mega genialny. Cyk. Czy teraz będzie łatwiej? Nie, niestety nadal nie jest łatwiej. Więc utniemy jeszcze na przykład to. Te drzewo będzie lżejsze. Prawda? Czy to da radę? Nie, niestety nadal nie jest tak łatwo. Patrzcie, jest, chwyciłem to dobrze. Jest git, jest git, jest progres. Dobra. A w takim razie, moi drodzy, ja was chciałem zaprosić na mój serwer Discord. E, a dlaczego warto dołączyć? Otóż wam mówię. Jest tam już ponad sto trzydzieści osób, e, z czego większość gra w Lumbera. Więc jeśli, nie wiem, chcecie się powymieniać itemami, kupić od kogoś itemy, pograć po prostu z kimś, może, może, nie wiem, potrzebujecie kogoś do pomocy w grze, albo, no nie wiem co jeszcze, to moim, moi drodzy, naprawdę e, warto dołączyć na serwer Discord. Becikowy serwer się nazywa. Ja serdecznie was zapraszam. E, no, a, a tymczasem Ja próbuję przenieść... Wiecie co? Dobra. Utnę to. W sensie zatrzymam i, i zaraz do was wrócę. No dobra, ja już tutaj <clears throat> sobie przyniosłem to drzewko, trochę je nawet pociąłem. No i teraz będziemy... Ej, mam nadzieję, że się zmieści. No, oczywiście, że się zmieści. Jakby miało się nie zmieścić. Patrzcie, pięknie. Super, sztos. Fantastycznie. Teraz sobie te wrzucimy. E, a... Hmm. Ej, halo. Tak, to proszę mi nie robić. Nie wiem, czy to się zmieści. Nie, to się nie zmieści. Trzeba to w takim razie uciąć. Cyk. No, pięknie. Tu też to utniemy. O, czy teraz wejdzie? No, uwaga. No, niestety nie. Więc utniemy to tutaj. O, super. Weszło. Cyk, kolejne, cyk, kolejne. O, i znowu nie chcę przejść. O, patrzcie, przeszło jednak. Co? Blockade? Aha, bo tu... Okej. Dobra. Wszystko wiadomo. Nie, dobra, teraz tu utniemy, wiecie. No, nie miałem na myśli tutaj, ale dobra. No. O, super. Teraz tutaj. Super. Dobra, i to sobie wrzucimy. Pyk. A teraz trzeba to pokroić. Ej, w sumie już by się przydało to auto. Tu jeszcze pokroimy. Eee... O, super. Ej, mam nadzieję, że wam się ta seria podoba. Bo kurczę... Tak ktoś mi tam pisaliście, że fajna seria by to była i w ogóle, że taki pomysł ktoś dał. No więc mam nadzieję, że wam się to podoba. Ej, dobra, bo Tych desek trochę jest do przenoszenia. To ja je sobie... Albo dobra, jeszcze to zaniesiemy, zobaczymy, ile będzie z tego kasy. Faktycznie to auto jest mega pomocne, bo tak chodzić z tym po jednej deseczce to ciężko dosyć. Yy, no, ale sobie zarobimy na to autko za czterysta i będzie git. Dobra, i uwaga, chwila prawdy. Za taki przerobiony kawałek mamy... Uuu, kurczę. Ile mieliśmy? sto czterdzieści siedem dostałem za ten kawałek. Dobra, to wiecie co? Yy, ja tutaj yy, utnę i zaraz się widzimy. Dobra, ja już sobie pociąłem drzewo, jak widzicie mam czterysta osiemdziesiąt jeden dolarów. Ej, szybko się zarabia kasę na tym przerobionym tym. Ja cztery deski chyba wrzuciłem tylko, żeby zarobić na ten samochód, więc mm, szybko się zarabia na tym. E, dzięki, nie pamiętam kto tam to napisał, ale dzięki za, za to info. Wiecie, ja to u siebie nie ścinam raczej drzewa na tym, gdzie mam tego dużego slota. No po co mi, nie? Chyba że coś buduję, ale to i tak ich nie przerabiam. No, ale... Ale tak, mamy auto. Idziemy je sobie zanieść. W ogóle, mm, co myślicie na temat tego, żebym na przykład live'y robił yy, z Lumbera tam co jakiś czas, powiedzmy, nie wiem, kilka razy w miesiącu. Nie no, kilka razy w miesiącu to nie, ale... Nie wiem, no zobaczymy, ale dajcie znać, co o tym myślicie. Czy chcielibyście live'y jakieś? Czy... Czy wolicie odcinki? Znaczy odcinki oczywiście też będą, no nie, ale... Kumacie, o co chodzi. Mam nadzieję. Mm, halo? O, jest. Patrzcie, mamy auto. Sztos. Dla mnie sztos totalny. Okej, dobra. Tu sobie wrzucimy jeszcze to drewienko. Cyk. No, ostatnie cięcie, super. Teraz sobie to wszystko wrzucimy do przerabiarki.
I przewieziemy sobie później autkiem do samej już, e, tego sprzedawania samego. No a później <clears throat> będziemy jeździć po czerwone drewno. Tylko musiałbym sobie ogarnąć siekierkę tą, e, Fire. A oczywiście trzeba ją kupić, prawda? No bo wszystko musi być prawdziwe od zera do milionera. <clears throat> Tak, ale moi drodzy, <clears throat> teraz pakujemy to sobie na pakę. Nie wiem, ile w sumie tu wejdzie, pewnie też nie za dużo. No halo. No. Cyk. A jeszcze muszę mieć przecież kasę na respienie tego auta. Nie wiem, ile on tam kosztuje, chyba osiem dolarów czy coś takiego. Ale kurczę, no zawsze coś to jest, prawda? Więc sto dolarów jeszcze przejazd przez ten most. Kurde, dużo. No ale później jak będziemy budować dom czy coś, no to już więcej kaski będziemy wtedy mieć, więc spoko. Eee, dobra, na razie tyle. Przewie-, albo łe, odjechałem przypadkowo. W sumie to wszystko wrzucę. Po co jeździć później na raty jeszcze? Cyk. Proszę, pyk. Pyk. Eee, o, dobra. Dobra, po te dwa to później przyjadę. Zobaczymy, ile z tego kasy będzie. Kurczę, ciekaw jestem. Pewnie... Ty, może do tysiąca dobijemy. Kurczę, ciekawy jestem. Dobra, wrzucamy sobie. Nie, chociaż do tysiąca chyba nie dobijemy. Chociaż, chociaż, kto wie, kto wie. No. No, osiemset dwadzieścia trzy to prawie tysiąc. osiemset sześćdziesiąt trzy. Dobra, to dowieziemy sobie jeszcze te dwa kawałki. A, aha, jeszcze... Hmm. Tylko czy to się przerobi? Oto jest pytanie. Dobra, to wrzucę na pakę. Do auta.
Hmm. Tu może być problem. Ja odetnę ten kawałek. Ej, nie, bo to chyba mi się na pół przecina teraz. No, na pół mi się przecina ten. Ale dobra. Przynajmniej to wejdzie, mam nadzieję. Dobra, to weszło. Ale to znaczy, że to już nie wejdzie. No, to trzeba w tych większych przerabiarkach. Dobra, no to, to, to weźmiemy po prostu tak. Wow, ale decha wielka. O damn. Dobra. Powiedziałem, ciekawe ile będzie za to grube takie. A za tą dechę taką? Hmm. Dobra, uwaga. Wow! sto sześćdziesiąt chyba? No i patrzcie, i tysiaczka ponad mam. I teraz uwaga, ile będzie za to? Aha, dwadzieścia tylko. Czyli, aha. Czyli w ogóle nie opłaca się wrzucać nieprzerobionego. Z tego co widzę. No. Eee, dobra, no to w sumie w tym odcinku to by było na tyle, no bo mamy wszystko. W sensie zarobili... Zobaczcie, z jednego drzewa zarobiliśmy na auto za czterysta i jeszcze tysiaka ponad mam. Więc fajnie, fajnie zarobiliście. No a w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Ja was jeszcze raz zapraszam na serwer Discord, link macie w opisie. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, siemano.